Witajcie na kanale Zagadki Logiczne z Einsteinem. Przygotujcie swoje umysły na prawdziwą rozgrzewkę. Zaczynamy. Co zawsze się z nami spieszy, ale nigdy nie przychodzi? Czas? Światło? Przyszłość? Czy jutro? Gratulacje, przyjacielu. Na pewno ci się udało. Gratulacje, przyjacielu. Twoje szare komórki pracują doskonale. A oto twoja nagroda. Fascynująca ciekawostka. Jutro to nie jest to, co ci się przydarzy, ale rezonansowe echo twoich dzisiejszych myśli. Kiedy podnosisz swoje wibracje, tworzysz silniejszy, czystszy rezonans.
Between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great.
To właśnie ten rezonans, a nie echo cudzych kłamstw, kształtuje twoje jutro.
But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Hmm, glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose.